Siemano familia, poznajcie Jacka. Możecie go kojarzyć, bo gra ze mną w lidze biznesu na jedynce. Od kilku miesięcy oprócz treningów kosza dołożyliśmy siłkę raz w tygodniu. Celem naszej współpracy jest przede wszystkim poprawa obrony. Cele poboczne, które poprowadzą nas do tego głównego celu, to wrzucenie na Jacka trochę mięska, podniesienie siły i poprawa zakresów ruchu. Z mobilką do tej pory nie miał zbyt wiele wspólnego, ale powoli, krok po kroczku rzeźbimy. Do pracy w zasadzie pełen kombos. Staw skokowy, biodro, cała obręcz barkowa, typowe objawy pracy siedzącej. W międzyczasie przewijają się podstawowe wzorce siadania, hip hinge'a i wyciskania na głowę. Do tego dokładamy trochę pracy z piłkami lekarskimi i od czasu do czasu liny. Cała współpraca przebiegała pomyślnie i efekty były naprawdę zacne. Obrona widocznie się poprawiła, Jacek stał się silniejszy, szybszy i zwinniejszy na nogach. Niestety w ostatnim meczu sezonu, walcząc jak lew o zbiórkę, upadł na nogę ziomeczka i nabawił się dość upierdliwej kontuzji stawu skokowego. Od urazu mieliśmy trzy treningi. Zaczęliśmy od chamskiej siłówy na górę, odciążając całkowicie dół. Następnie progresujemy schodząc na ziemię, by ostatecznie zacząć dociążać kontuzjowane kopytko. Progres Jacka możecie śledzić na bieżąco na Stories Huntly, a pod koniec wakacji załadujemy dłuższy materiał z jego powrotem na boisko. Trzymajcie się familia. Pozdro!